Przez nasze studio. Tak, aby móc tworzyć, a z drugiej strony móc zarabiać na naszym zdaniem dobrym produkcie. Skoro się tutaj dzisiaj spotykamy, to ten cel został osiągnięty i liczymy na to, że, że i akcjonariusze będą przekonani po sprzedaży Adventurera, że, że, że to była dobra decyzja, że są dzisiaj tutaj wśród nas. Jeśli chodzi o strukturę akcjonariatu, nie wiem, czy informacje na temat tego, jak się ona przedstawia, widnieją na ekranie. To, co ze swojej strony chciałbym dodać, bądź też na co zwrócić uwagę, że zarząd, czyli osoby, które współtworzyły wcześniej The Farm pięćdziesiąt jeden spółka z o o, jak i The Farm pięćdziesiąt jeden Group S A, posiadają pięćdziesiąt dwa procent udziału w głosach na walnym zgromadzeniu i nie zamierzamy zmieniać tej struktury. Jesteśmy zainteresowani prowadzeniem tej spółki. Udział nasz w rynku kapitałowym, tak jak wcześniej wspomniałem, ma służyć temu, aby pozyskać kapitał na, na, na stworzenie gry i ewentualnie prowadzić kolejne produkcje o, o większych rozmiarach. Także jeśli chodzi o mnie, ja mam, ja mam chyba tyle. W tej chwili poprosiłbym Wojtka, który opowie troszkę o procesie produkcji i o tym, e, jakie mamy plany na przyszłość.
Dzień dobry. Ponieważ Robert wyręczył mnie w jednej trudnej części prezentacji, czyli opowiadaniu o, ty-, o samym początku, a Kamil wyręczy mnie w drugiej trudnej części, czyli podsumowaniu, zakończeniu. Ja mam, ja mam tą łatwiejszą część, która jest najłatwiejsza, jeśli chodzi o opowiadanie, a w praktyce zazwyczaj jest najtrudniejsza, jeśli chodzi o realizację. Wszyscy znają dowcipy o Chucku Norrisie, ale nie wszyscy wiedzą, że jak się chce dobrze kopnąć, to ta noga, na której się stoi, jest tak samo ważna jak ta noga, którą się kopie. No i my od dłuższego czasu, praktycznie od samego początku, zawsze próbujemy stać na jednej nodze i kopać drugą. Naszym kopnięciem w rynek ma być Adventurer, czyli projekt, który zrealizujemy z pozyskanych dzięki giełdzie środków. Projekt, który chcemy wypromować jako nowy brand, projekt, który chcemy którym chcemy no, w, w takich naszych wewnętrznych marzeniach zawojować rynek. Ale równie ważnym fundamentem tego, co robimy, jest współpraca z wydawcami nad projektami, które wydawcy nam zlecają. No, z jednej strony po to, żeby wspierać firmę finansowo i żeby zapewnić jej jakieś fundamenty do, do działania zarówno w trudnych, jak i w lepszych chwilach, po to, żeby utrzymywać kontakty, po to, żeby śledzić rynek, po to, żeby być gotowym, żeby na zmiany na rynku zareagować. I tak jak Robert wspomniał, naszym głównym projektem, tym, co chcemy stworzyć, wypromować i sprzedać jako nasz taki największy cel strategiczny, to jest gra Adventurer. Adventurer to jest pomysł, który, o którym Kamil opowie więcej. Ja tylko, żeby było wiadomo dokładniej, o co chodzi z punktu widzenia biznesowego, wspomnę tylko, że po skończeniu Necrovision i paru projektów, które przewijały się jako prace zlecone u nas przez, przez ostatnie lata, dość mocno zastanawialiśmy się, jaki projekt wybrać, jaki temat projektu następnego wybrać, żeby z jednej strony on był i oryginalny, a z drugiej strony, żeby był dostępny. To są dwie rzeczy, które zawsze się ścierają, jeśli chodzi o stworzenie nowej gry, bo z jednej strony każdy chce mówić albo każdy chce mieć przeczucie, że dostał coś nowego i świeżego, a z drugiej strony tak naprawdę wszyscy lubią te, te piosenki i tą muzykę, której już w życiu słuchali. No i pomysł gry Adventurer, czyli gry akcji łączącej w sobie elementy kina przygodowego i strzelaniny, to było coś, co w rozmowach biznesowych z naszymi partnerami najlepiej rokowało. Mieliśmy ze dwa lub trzy różne dema i koncepty projektów, które przedstawialiśmy międzynarodowym wydawcom i Adventurer był tym, który z, spotkał się z największym aplauzem do tego stopnia, że jeden z wydawców, który chciał nam zlecić swój projekt, jak tylko zobaczył demo Adventurera, to powiedział, że zostawcie tamten projekt na boku, róbcie Adventurera i wydajmy go razem. Chcemy stworzyć Adventurera jako grę, która trafi w dniu swojej premiery na przynajmniej dwie platformy, czyli P C i Xboxa, a w międzyczasie rozpocząć także konwersję gry na konsolę PlayStation trzy firmy Sony. I tutaj ze wstępnych rozmów, które przeprowadziliśmy z wydawcami, z naszymi klientami, wiemy już, że potencjał sprzedażowy tej gry w przypadku dwóch platform wynosił przynajmniej około czterysta tysięcy egzemplarzy, a w przypadku trzech platform liczymy na to, że będzie to dużo więcej. Ca-, w całości sfinansujemy sobie sami ten projekt i, e, e, można powiedzieć, że poświęcamy mu około trzy czwarte w tej chwili naszego wysiłku, naszych starań i, i naszych, naszych sił roboczych. Natomiast, e, ta noga, na której stoimy, czyli ta noga, którą podpieramy się przez cały czas, e, niezależnie od tego, jak wygląda nasze powiązanie w tej chwili z rynkiem NewConnect, to jest tytuł, który tutaj troszkę roboczo Został podany jako Demons of War. Nie możemy w tej chwili ujawniać, jak, jaka jest rzeczywista nazwa tego projektu, ale zostanie to ogłoszone niedługo. Ważne jest to, że w tym przypadku otrzymaliśmy od dużego międzynarodowego wydawcy zlecenie na stworzenie, na stworzenie nowej gry z dosyć znanego i dosyć popularnego w świecie gier akcji uniwersum. I w tym przypadku ten projekt jest finansowany przez wydawcę. My angażujemy w niego około jedną czwartą do jednej trzeciej naszych, naszych sił roboczych i ta gra również ma zostać ukończona w, w roku dwa tysiące dwunastym. Teraz jeszcze troszeczkę na sam koniec na temat tego, dlaczego, dlaczego uważamy, że w ogóle farma jest fajnym pomysłem i dlaczego z punktu widzenia inwestorów naszym zdaniem farma jest dobrą inwestycją. No, przede wszystkim w odróżnieniu od, od co najmniej kilku firm, które, które funkcjonują jako firmy z branży gier na rynku NewConnect, my funkcjonowaliśmy na rynku poza New Connectowym przez prawie sześć lat. Były, te, były tam lata tłustsze, były lata chudsze, natomiast my zdobyliśmy doświadczenie, zbudowaliśmy zespół, wydaliśmy kilka tytułów, nawiązaliśmy kontakty i dzięki temu wszystkiemu oraz temu, że ludzie, którzy zakładali farmę, już wcześniej mieli jakieś doświadczenia związane z tworzeniem gier, dzięki temu uważamy, że jeśli chodzi o, o fachowość, solidność i rzeczowość, farma ma bardzo silne fundamenty. Do tego naszym celem, takim można powiedzieć, nie tyle ubocznym, co pośrednim, który, do którego zawsze dość mocno dążyliśmy, było, było założenie, że naszym wewnętrznym kapitałem jest nasz zespół. To są ludzie, którzy tworzą gry, ponieważ od nich zawsze zależy to, jak, jak te gry będą wyglądać, a pośrednio też jak te gry będą się sprzedawać. Dlatego zespół, który zbieraliśmy od dwa tysiące piątego roku, urósł od trzech osób, czyli nas, założycieli firmy, do w tej chwili około czterdziestu pięciu osób, jeśli nie liczyć jeszcze zewnętrznych współpracowników. I mamy zamiar cały czas ten zespół rozwijać i powiększać i ogromna większość tego zespołu współpracuje z nami w niezmienionym składzie od samego początku istnienia firmy. No pewnym, pewnym elementem, który ma tutaj swój plus na pewno z punktu widzenia biznesowego, jest to, że funkcjonujemy na południu Polski, gdzie koszty i biurowe, i pracownicze, i, i, i wiele jeszcze innych są niższe niż w przypadku dużych miast, takich jak Warszawa, Wrocław czy Kraków, co pozwala nam zoptymalizować koszty produkcji, co pozwala nam ograniczać koszty stałe i co pozwala nam potencjalnie uzyskiwać większą rentowność z naszych projektów. Oprócz tego właśnie te siedem lat naszego funkcjonowania na rynku doprowadziły do tego, że no mamy, mamy już w tej chwili bardzo wielu klientów chętnych na nasz nowy projekt. Mamy klientów, którzy nam w tej chwili zlecają Realizację swoich projektów i możemy dzięki temu nie tylko budować jakieś swoje plany i wizje tego, co chcielibyśmy robić dalej, ale możemy przede wszystkim bazować na danych dotyczących rynku, które pozwalają nam zarówno wyprofilować nasze projekty tak, żeby się lepiej sprzedawały, jak i mieć pewność tego, że kiedy już je skończymy, to one trafią do odpowiednich odbiorców i w odpowiednim opakowaniu. To z mojej strony wszystko. Poproszę teraz Kamila o jego prezentację.